Poznajcie Elementi. Zobacz, jak proste jest uruchomienie Twojego nowego paleniska. Zaczynamy od montażu. Nałóż zacisk na wąż i solidnie zamocuj reduktor gazu. Drugi koniec węża podłącz do szybkozłączki pod stołem. Pamiętaj o dokładnym dokręceniu. Teraz czas na wypełnienie. Równomiernie rozsyp kamienie lawowe w palenisku. Ważne, nie zakrywaj iskrownika, aby ogień zapalał się natychmiastowo. Podłącz reduktor do butli gazowej. Gwint jest lewoskrętny. Dokręć go w lewo. Butlę możesz estetycznie ukryć w betonowej osłonie, która pasuje do designu stołu. Odkręć przycisk zapłonu i włóż baterię, która zasila elektroniczny iskrownik. Odpalamy. Wciśnij pokrętło i przekręć na pozycję low. Trzymając je wciśnięte, naciśnij przycisk zapłonu. Gdy pojawi się ogień, trzymaj pokrętło wciśnięte jeszcze przez dwadzieścia sekund. To kluczowe, aby nagrzać czujnik bezpieczeństwa. Teraz możesz puścić pokrętło i dowolnie regulować wielkość płomienia. Gotowe. Ciesz się ciepłem i atmosferą bez dymu. Sprawdź też akcesoria. Osłona butli służy również jako praktyczny stolik boczny. Stalowa pokrywa zamieni palenisko w pełnowartościowy stół, gdy ogień nie płonie. Szklana osłona chroni płomień przed wiatrem i zwiększa bezpieczeństwo dzieci. A wygląd paleniska możesz personalizować, wybierając czarne szkło lub inne dekoracje. Elementi. The Art of Living.